Projekt DiAMEnT. Dostrzec i aktywizować możliwości, energię, talenty. Powiatowe Ośrodki Wspierania Uczniów Zdolnych w ramach projektu DiAMEnT jako element małopolskiego systemu pracy z uczniami zdolnymi.
DiAMEnT to systemowy, innowacyjny projekt województwa małopolskiego realizowany w ramach priorytetu 9 Programu Operacyjnego Kapitał Ludzki. W imieniu województwa projekt realizują jako lider Małopolskie Centrum Doskonalenia Nauczycieli, jako partner krajowy Wyższa Szkoła Biznesu National Louis University w Nowym Sączu, a jako partner ponadnarodowy National Louis University w Chicago. Naszym celem, najprościej rzecz ujmując, jest opracowanie, przetestowanie i przedstawienie w ostatecznej wersji nowatorskiego systemu pracy z uczniami zdolnymi dla całej Małopolski. Projekt realizowany jest od 1 marca 2009 roku do 31 grudnia 2013 roku i to jest czas, który dany jest nam jako realizatorom na wypracowanie, sprawdzenie w praktyce i przygotowanie ostatecznej koncepcji.
Nie było do tej pory takiego programu. Dzieci zdolne są wszędzie, w każdym kraju, w każdym społeczeństwie. Zakłada się, że około 10% to ludzie o jakichś wyjątkowych uzdolnieniach. Ale w Małopolsce i w innych regionach w Polsce również nie ma systemu takiego zintegrowanego podejścia do dzieci i młodzieży zdolnej. Nigdzie nie ma systemu wsparcia. Postanowiliśmy w Małopolsce przetestować różne formy pracy i przygotować system, który chcielibyśmy w Małopolsce wprowadzić, tak aby każde pokolenie, każda grupa wiekowa mogła skorzystać ze wsparcia publicznego. Dlatego pomyśleliśmy o powszechnym systemie pracy z dziećmi i młodzieżą zdolnymi.
Od roku szkolnego 2010 na 11 i przez cały rok szkolny następny, 11 na 12, zaproponowaliśmy uczniom różne, różne formy zajęć. Po pierwsze, realizujemy program z zakresu rozwijania twórczego myślenia. Po tym najszerszym zakresie, jaki daje program 1.3, proponujemy diagnozę i na jej podstawie budujemy kolejne piętro, powiedziałabym swoistej piramidy, już węższe, mianowicie zajęcia dla uczniów, którzy w badaniach wykazują się wysokim potencjałem. Natomiast najwyższe piętro systemu to zajęcia dla uczniów, którzy ten swój potencjał przekładają na osiągnięcia w konkursach, w olimpiadach, w różnych formach współzawodnictwa. Stąd do najwęższej grupy uczniów kierujemy zajęcia e-learningowych kół naukowych i zajęcia Letniej Szkoły Młodych Talentów. Jeśli bowiem chcemy mówić o systemie, to musimy myśleć o pewnej strukturze, o pewnej całości, która ma korzenie w określonych koncepcjach pedagogicznych, ale także która w ślad za sobą pociąga określoną organizację, określony pomysł, pokazuje pewną ścieżkę rozwoju ucznia.
Powiatowe Ośrodki Wspierania Uczniów Zdolnych są takimi miejscami, w których spotykali się prowadzący zajęcia z tymi uczniami zdolnymi z danej gminy czy z kilku gmin na danym etapie edukacyjnym, czyli albo szkoła podstawowa, albo gimnazjum, albo szkoła ponadgimnazjalna w danym przedmiocie. W powozach przeważnie reprezentowane były wszystkie przedmioty. Powozy były realizowane w ten sposób, że w danej miejscowości, w danej szkole był dany etap, czyli na przykład szkoła podstawowa, albo gimnazjum, albo szkoła ponadgimnazjalna.
Wykorzystaliśmy metodę projektu edukacyjnego, która jest znana nauczycielom. Generalnie w polskich szkołach metodę projektu wykorzystuje się już od wielu, wielu lat, a od ubiegłego roku obligatoryjnie w Polsce prowadzi się w gimnazjum obowiązkowo, czyli obligatoryjnie, projekt edukacyjny. I to jest jakby taki poziom, w którym mogliśmy się zmierzyć, że nauczyciele trochę wiedzą o metodzie projektu. Natomiast my w naszym projekcie innowacyjnym wykorzystaliśmy strategię PBL, czyli Problem Based Learning. Dokładnie tłumacząc, to jest uczenie się przez rozwiązywanie problemu. A więc podczas rozwiązywania określonego problemu, który wybierali sobie uczniowie do własnej pracy, uczniowie się po prostu uczyli.
W zajęciach realizowanych w powiatowych ośrodkach wspierania uczniów zdolnych wzięli udział uczniowie szkół podstawowych z klas 4-6, gimnazjów i szkół ponadgimnazjalnych kończących się maturą, którzy osiągnęli najwyższe wyniki w testach diagnostycznych. W ośrodkach tych utworzono grupy 10 do 20-osobowe z podziałem przedmiotowym: matematyka, język angielski, przedsiębiorczość, technologia informacyjno-komunikacyjna. Zajęcia w ramach POWUZ odbywały się w formie 5-godzinnych spotkań raz w miesiącu w sobotę. Uczniowie realizowali zadania w POWUZ w formie projektów, które wykonywali grupowo w trakcie zajęć, jak i między spotkaniami.
Najciekawsze było to, że można było luźno porozmawiać. Jak ktoś się pomylił, nauczyciel nie krytykował tego, tylko pomagał i wspierał uczniów, pomagał im, nie wiem, jakoś podpowiadał, gdzie mają znaleźć lepsze wskazówki dla siebie, gdzie mają czegoś poszukać. I byliśmy tacy samodzielni, a nie, że nauczyciel nam narzucał, co mamy robić.
Na zajęciach to na pewno spędzaliśmy też miło czas, robiliśmy różne projekty. Sami jak już byliśmy zmęczeni, to pani dawała nam jakieś ciekawe zadania do zrobienia.
No, przede wszystkim więcej pracujemy my i to nie jest na zasadzie typu idziemy do szkoły i mamy wykłady i my słuchamy, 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 wychodzimy i nic. Tylko całość opiera się na naszej pracy, na naszym kreatywnym myśleniu, na zacieśnieniu takich naszych relacji, żebyśmy się zgrali i razem umieli współpracować.
To, w jakiej formie te zajęcia występowały, że mogliśmy się wykazać i rozwijać swoje zainteresowania. No a żeby je rozwijać, musieliśmy zdobywać jakąś nową wiedzę.
U nas zajęcia na przykład w szkole z informatyki opierają się na Excelu albo siedzeniu przed komputerem, a tu robiliśmy strony, we Flashu animacje, urozmaicone.
Urozmaicone jest. Ogólny nastrój po prostu na zajęciach. Nie było tak jak nieraz na informatyce, że jest tak po prostu drętwo, tylko po prostu byliśmy sobą.
W ramach projektu DiAMEnT przewidziano organizację konkursu na projekt edukacyjny zrealizowany w POWUZ, którego przedmiotem miały być najciekawsze projekty edukacyjne zrealizowane przez uczniów uczestniczących w zajęciach pozaszkolnych. W konkursie uczestniczyły zespoły składające się z nauczyciela i całej grupy lub nauczyciela i podgrup realizujących projekt. Zespoły, które wzięły udział w konkursach, musiały dostarczyć do komisji konkursowej opis zrealizowanego projektu, sporządzony przez nauczyciela oraz prezentację efektów cząstkowych lub efektu finalnego przygotowaną przez uczniów. Ocenie komisji podlegały oba elementy pracy konkursowej. Warunkiem przyznania nagrody było uzyskanie przez pracę konkursową największej ilości punktów w danym powiecie, jednak nie mniej niż 70% łącznej sumy punktów. Zespoły, których prace przekroczyły pułap 70% punktów, a nie otrzymały nagrody, honorowano wyróżnieniami. W każdym powiecie nagrody rozdzielano w trzech kategoriach: szkoły podstawowe, gimnazja i szkoły ponadgimnazjalne. Do konkursu zgłoszono 186 zespołów składających się z 1355 uczniów. Wśród najlepszych prac pojawiły się projekty stron internetowych, gier interaktywnych, prezentacje multimedialne, makiety przestrzenne, inicjatywy gospodarcze czy akcje społeczne mające na celu zwiększenie atrakcyjności turystycznej terenów lokalnych. Nagrodzone prace zostały zaprezentowane podczas 18 spotkań powiatowych podsumowujących pracę POWUZ.
Konkretna rzecz to, że nie było tak typowo podręcznikowo, było ciekawie, było też praktycznie, mieliśmy wyjazdy poza POWUZ, byliśmy na Kocierzy właśnie, żeby nauczyć się organizować wszystko pod park linowy, który był tematem naszego głównego projektu. Było ciekawie, nie tak jak w szkole.
Ja zauważyłam, że młodzież ma dużo większe możliwości, niż nam się wydaje i potrafią wiedzę samodzielnie zdobywać, nawet taką bardzo trudną, co było dla mnie też odkryciem, że dotychczas bardziej mi się wydawało, że wiedzę ja im muszę przekazać, a tutaj się okazuje, że oni bardzo dużo umieją się też sami uczyć.
No i to są może taka wiedza przede wszystkim. Też troszkę po raz pierwszy pracowałam z czymś takim, żeby oceniać prezentacje uczniów, żeby oni uczyli siebie oceniać.
Poniekąd ja się sprawdziłam, bo nie powiem, bardzo z obawą podchodziłam do tych zajęć. Może na początku jeszcze nie, ale po pierwszych spotkaniach z uczniami, kiedy się okazało, że oni są bardzo już wyposażeni w dużą wiedzę, umiejętność, obawiałam się, czy będę w stanie po prostu sprostać ich oczekiwaniom. Także mam teraz satysfakcję, zwłaszcza, że otrzymali nagrodę, więc bardzo dużą satysfakcję, że chyba sprostałam, mimo pewnych na pewno niedociągnięć.
Uczniowie zdolni wymagają przede wszystkim tego, żeby im pozwolić myśleć, tego, żeby pozwolić im decydować o wszystkim w zakresie danego projektu. O tym, żeby się nie bali tego, że na coś się nie zgadzają. Po prostu generalnie odwagi, bo wszystko już mają wpojone, tylko wiedzą, że im tego nie wolno. Mają słuchać nauczyciela i tylko z książek się uczyć.
W ramach projektu DiAMEnT uruchomiono 161 powiatowych ośrodków wspierania uczniów zdolnych. W zajęciach w POWUZ wzięło udział 9000 uczniów. Zajęcia prowadziło 557 nauczycieli w 592 grupach. W warsztatach letnich wzięło udział 1600 uczniów. W letniej Szkole Młodych Talentów uczestniczyło 200 uczniów. W zajęciach e-learningowych kół naukowych brało udział 193 uczniów. Wartość projektu wyniosła 20 milionów złotych.
Wymieniłabym kilka elementów. Po pierwsze sam fakt, że udało się utworzyć sieć POWUZ w całej Małopolsce i że żaden z organów prowadzących nie odmówił nam współpracy w tym zakresie. Sądzę, że to jest dowód wysokiej świadomości edukacyjnej, już istniejącej bądź budzącej się właśnie w projekcie. Po drugie, za sukces uważam fakt, że tak duża grupa dzieci zaczęła chodzić na zajęcia i skończyła te zajęcia, ponieważ to jest formuła, która nie wszystkim się musi podobać, więc wykładnikiem sukcesu na pewno jest to, że dzieci przez te 2 lata szkolne w soboty poświęcały swój wolny czas, przychodziły bądź przyjeżdżały na zajęcia często z bardzo odległych miejsc, przygotowywały materiały pomiędzy kolejnymi spotkaniami. Za sukces projektu uznałabym znaczące podniesienie kompetencji kadry pedagogicznej w Małopolsce. My przygotowaliśmy nauczycieli do pracy z uczniami zdolnymi według naszych programów w określonych formach organizacyjnych proponowanych w projekcie, ale to wszystko, czego nauczyli się na szkoleniach i pracując z uczniami, mogą także przenosić do swojej codziennej pracy pedagogicznej i sądzę, że to jest duża wartość dodana projektu, którą także uznałabym za sukces.
Możemy się dzięki tym zajęciom rozwijać i myślę, że nam może się to przydać w dalszej edukacji, czy w relacjach międzyludzkich, umiejętność współpracy w grupie.
Bardzo dobrze nam wyszedł ten projekt, jak zmienić właśnie naszą okolicę.
Tak.
Tak.
Pewnie tak.
Jesteśmy pomieszani, każdy jest z innej szkoły.
I ogólnie zajmowaliśmy się matematyką.
Bardzo dobra metodologia.
Robiliśmy 7 projektów.
Sami decydujemy, co robimy.
Koledzy, koleżanki, wszystko, wszystko mi się podobało.
Czy ja?
Aczkolwiek chyba chodziło o to, że mamy zrobić projekt i go zaprezentować w ciekawy sposób.
Projekt współfinansowany przez Unię Europejską w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego.